Siemanko, w dzisiejszym odcinku rower z złomowiska Turning dwa z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Zapraszam do oglądania. Rower jest w dość ciekawym stanie, bo nie jest jakoś mocno porysowany i ma rdzę w paru miejscach, nawet taką powierzchniową, nie taką wbitą w ramę. Tu ma trochę rdzy na ramie i z przodu też ma trochę. Rower kupiłem za trzydzieści złotych. Większość części jest oryginalna. Nawet opony ma Stamila. Będzie widać. Koła też ma oryginalne. Z tyłu nawet rocznikowo się zgadzają. A lampka z tyłu też oryginalna Rometa. Błotniki też już najnowszego typu. Bagażnik niestety jest trochę połamany, będzie trzeba pospawać. W sumie to tutaj tylko siodełko i nóżka plastikowa jest, nie, nie są oryginalne te dwie części tylko. Większość części ma oryginalne. Nawet kierownica jest oryginalna. Gripy, szczerze mówiąc, nie wiem, czy są oryginalne. Mi się wydaje, że nie. Takie są. Dzwonek jest niestety połamany. Ten ząbek ma połamany. Koła są trochę poparciałe, ale ma oryginalne. Tak się prezentuje ten rower. Rower świeżo kupiłem ze złomowiska. Właśnie wracam z nim do domu. W sumie to wystarczy go przeczyścić, wypolerować i będzie wyglądał jak nówka. Rok dziewięćdziesiąty szósty. Przypominam. Bardzo fajny rower. Jak się wyczyści, będzie wyglądał jak nówka. Dzisiejszy filmik taki krótszy, bo ostatnio się nic nie trafia na złomowisku. Też robię tam swój projekt taki. Pewnie też o tym filmik nagram. Na razie tylko takie coś się mi trafiło, ale jak będą się trafiać jakieś nowe, to na pewno nagram. Mogę wam jeszcze pokazać moją krainę, którą zasuwam. Z sześćdziesiątego szóstego roku. Też bardzo fajna, wygodnie się zasuwa. Trochę ją też wyczyściłem, odrestaurowałem, skompletowałem. Oryginalne koła dałem, zębatkę i kierownicę. Lampkę też dałem. Fajnie się, fajnie świeci w nocy. No i tak się rower prezentuje ze złomowiska. Więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Niestety taki krótki, bo nie mam więcej rowerów do pokazania. Możecie zostawić suba, lajka, komentarz. I zapraszam do poprzednich odcinków i nowych odcinków. Cześć.